Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w materiale dotyczącym Corepunk, gdzie będziemy zajmować się obecnymi, najnowszymi zmianami, jeżeli chodzi o Corepunka. Przez 2 miesiące nie było żadnych materiałów, z tego powodu, że po prostu Corepunk, jak to zwykle, przechodził dosyć dużo zmian, update'ów, aktualizacji itd., itd. Nie będę tego wszystkiego tutaj zawierał, ponieważ osoby, które i tak są zainteresowane, przeczytają to sobie w patchnotach, a te osoby, które dopiero zainteresują się Corepunkiem, będą mogły go doświadczyć już w tej formie bezpośredniej, gdzie tak naprawdę pewnie nie ma dla Was znaczenia to, czy faktycznie rozgrywka różni się znacząco od wersji, która była poprzednio. Dla osób powracających fakt, bardzo dużo się zmieniło. Mamy trzeci akt, mamy dodatkowe zmiany w systemie talentów, o których za chwilę będę mówił, ale tak faktycznie rozgrywka cały czas idzie do przodu. Mamy bardzo duży materiał dotyczący Q&A, który będę nagrywał tuż po tym, oraz wizji na przyszłość, gdzie będziemy sobie też omawiać pewne rzeczy. To jest trochę takie wróżenie z fusów i pamiętajcie o tym, że tak naprawdę gra bardzo mocno faktycznie się zmieniła przez ostatni czas, ale przejdźmy sobie do tego, co jest teraz faktycznie ważne. Po pierwsze, wchodząc sobie do gry, możecie zobaczyć, że oczywiście stworzyłem sobie nową postać, kolejnego szamana. Nie została wprowadzona żadna nowa postać, jednak zostały wprowadzone nowe questy. Mamy nowy questline, nową całą linię questową, która będzie też opierać się o zupełnie, zupełnie nowe wydarzenia, które mają miejsce na stepach. Czyli mamy lokację, którą już mieliśmy wcześniej, jednak odblokowaną, troszeczkę podpompowaną, z nieco lepszymi nagrodami, jeżeli chodzi o questy, z tego powodu, że wcześniej w ogóle tam nie było żadnych questów, teraz są te questy, więc mamy tam specjalne nagrody, unikatowe nagrody, dosyć mocne w stylu na przykład, nie wiem, epickiej T3, jeżeli chodzi o broń. Questy są oczywiście w pełni,
Achoo! Don't forget to use the bramble dust on those thornback creepers. They're everywhere.
czyli są questy w pełni podpompowane i mamy quest trackera, co jest mega, mega przyjemne dla osób, które na pewno nie są jakoś bardzo mocno w klimatach takiego hardkorowego szukania jak na przykład ja. Mamy opcję w stylu po prostu zaznaczenia sobie danego questa i wtedy pokazuje nam, gdzie dane miejsce nas kieruje, tak? Czyli w jakiej, nie wiem, obszarze mamy szukać danych rzeczy. I tak jest dalej dużo eksploracji. Myślałem, że to totalnie zniszczy rozgrywkę, jednak tak naprawdę dużo questów jest dosyć otwartych, gdzie musimy na przykład, tak jak w wypadku klasycznego WoWa, poszukać jakichś rzeczy, pokonać odpowiednie potworki, wydropić różne rzeczy z potworków, z przedmiotów interaktywnych, które możecie znaleźć. Co jest nawet śmieszne, wypadają często z jakiegoś rodzaju śmieci, które możemy podeptać i tak dalej, i tak dalej, więc jest tego dosyć sporo. Sama rozgrywka też jest przy tym bardzo ciekawa. Najważniejszą zmianą, o której należy wspomnieć, jest zdecydowanie to, że oczywiście Drzewo masterek zupełnie się zmieniło. Mamy teraz możliwość przechodzenia w górę, do dołu, w lewo, w prawo, nawet cofania się w tym drzewku, więc wasze buildy oraz wasze specjalizacje broni, jak i wasze postacie, które mieliście zbudowane wcześniej, bądź dopiero będziecie budować, są zupełnie, absolutnie, totalnie odjechane. Możemy teraz po prostu nagle wszystko to, co było wcześniej, jest do wyrzucenia do kosza, wszystkie poradniki, z tego powodu, że po prostu wcześniej mogliśmy budować tylko i wyłącznie w jednej linii, opierając się na jednej umiejętności. Teraz możemy totalnie skakać, czyli tak jak widzicie, mam dojście do tej umiejętności, która przywraca mi odrobinę zdrowia przy pomocy po prostu totalnego skoczka. Tak, możemy mieć dwie osobne gałęzie, które będą się gdzieś tam odgałęziać. Możemy iść gałęzią środkową i rozgałęziać się do góry i do dołu, wybierając sobie najfajniejsze cechy. Możemy mieć w ogóle kilka z tych umiejętności końcowych, co jest też mega, mega przyjemne, ponieważ faktycznie tworzy to mega combo, czyli na przykład dojście tutaj, rozwidlenie się na trzy rzeczy w jednej prostej linii i nagle mamy gościa, który faktycznie jest wyjątkowo mocno nastawiony na spell power, czyli wasze postacie mogą mieć znacznie inne nastawienie do samej rozgrywki. O czym jeszcze warto jest wspomnieć, tak naprawdę dostaliśmy też Prison Island, który już jest odblokowany w wersji tej PvP, czyli tej, która dropi najlepsze nagrody. Jest tam niestety jednak mały problem w postaci ruskich graczy, którzy zwyczajnie będą was zabijać. Możliwe, że też innych rodzajów graczy, którzy będą was zabijać. Jest ich całkiem sporo, więc powiedzmy sobie, że jest to niebezpiecznie. Oczywiście mapa w żaden sposób się nie zmieniła, ta standardowa, jednak została zrebalansowana. Dla osób, które wcześniej nie widziały, mamy tutaj teraz nowe UI, które pozwala wam po odkryciu zobaczyć, jakiego rodzaju mamy dropy, na przykład z danych potworów i tak dalej, i tak dalej. Więc zupełne nowości dla osób, które wcześniej tego nie widziały. O ważnych zmianach, o których jeszcze należałoby wspomnieć, to jest zdecydowanie balans pomiędzy postaciami oraz same postacie, gdzie zostały one dosyć mocno zmiksowane, zwłaszcza jeżeli chodzi o Rangera, który był wcześniej najmocniejszą postacią w grze. Na dodatek należy też wspomnieć o tym, że ogólnie rzecz biorąc wszystkie postacie dostały buffa do szybkości ataku. Ja i tak miałem w miarę duży atak, ponieważ to jest postać pod AD oraz pod szybkość ataku. Jednak możemy zobaczyć również nowe runy, nowe chipy. Mamy też dodatkowe umiejętności drugorzędne na naszych artefaktach, tak jak możecie zobaczyć, dodatkowy attack speed na naszych artefaktach. Mamy też, gdzieś tu był też coś z, o właśnie, tutaj mamy lifesteal pointsy, więc strasznie dużo zmian, które zupełnie zmieniają wasz system oraz wasze podejście do samej rozgrywki, tak? Dzięki temu mamy więcej zabawy, więcej funu i tak dalej, i tak dalej. Osobiście na chwilę obecną Corepunk jest w miejscu, który no dosyć mocno już przypomina prawie gotowy produkt. Jedyne, czego brakuje, to tak naprawdę dwóch rzeczy. Raz, kontentu różnorakiego, jeżeli chodzi o late game, oraz dwa, zdecydowanie brakuje dodatkowych postaci, tak żebyśmy mieli więcej tych postaci, którymi można grać na bieżąco, rozwijać się i tak dalej, i tak dalej. Przy czym przyznam, że ogólnie rzecz biorąc informacje, które za chwilę będę Wam przedstawiał w materiale tym prasowym, który został przez nich wystawiony. Są dosyć ciekawe. No i tak naprawdę przejdźmy sobie do tego. Jeżeli chcecie oczywiście zobaczyć jakieś materiały względem poradników i tak dalej, i tak dalej, no to zapraszam na mój kanał. Większość rzeczy tak naprawdę jest dosyć aktualna, pomimo tego, że gra bardzo mocno się zmieniła, a ja będę też nagrywał nową serię, kiedy już przejdę na nowo postacią, ponieważ teraz robię szamana, który jest healująco bruzjerowy. Chodzi po prostu o to, że robię nową postać, chcę wykorzystać nowe drzewo talentów, zobaczyć, w jaki sposób będzie się to ogrywać i tak dalej, i tak dalej, bo kiedy robiłem ostatnio Defendera, to przyznam, że nie siadła mi ta postać, oprócz tego, że ja lubię tanków, więc to było dla mnie strasznie dziwne i nie chciałem robić materiałów na podstawie czegoś, co nie do końca sprawiało mi fun. Więc teraz przejdziemy sobie do tego materiału prasowego, no i zobaczymy, co tam też jest do poczytania, tak? Ponieważ dosyć dużo jest tam mówione na temat samej rozgrywki, jak i schematu, który gra przybierze w przyszłości. Więc przechodzimy dalej. No dobrze, więc znajdujemy się teraz w materiale, który został wypuszczony pierwszego, tuż przed tym, jak został wprowadzony właśnie ten patch. Ja też nie chciałem robić tego wcześniej, tak żeby wam po prostu mniej więcej zaprezentować, w jaki sposób to wygląda. A więc ważną sprawą jest to, że ogólnie rzecz biorąc jest to materiał prasowy, który podsumowywuje mniej więcej 7 miesięcy ich pracy oraz mniej więcej daje takie spojrzenie na to, co będzie robione w przyszłości, niedalekiej oraz przyszłej. Więc zacznijmy od samych podstaw. Te plany na następny tydzień to są te rzeczy, które już omawiałem, tak? Czyli przejście tego nowego drzewa talentów. Dodatkowo mamy trzeci epizod znajdujący się na stepach. Ja sam jestem ciekaw tego całego epizodu, chcę go sobie całego zwiedzić, ograć i tak dalej, i tak dalej. Fakt, gdzieś już słyszałem, że są jakieś bugi związane z niektórymi questami, których jeszcze nie można do końca ukończyć, ale ogólnie rzecz biorąc sama gra oczywiście idzie w coraz to lepszym kierunku. Kiedy tam dojdę, mam nadzieję, to będę mógł już w pełni opowiedzieć o fabule, a przyznam, że pierwsze dwa chain questy, które są w grze, te główne takie mainowe, były wyjątkowo fajne i już zacząłem ten trzeci i też jest on wyjątkowo barwny, śmieszny oraz kolorowy, więc tak naprawdę czekam na to, żeby dać jakieś swoje recenzje oraz feedback. Następną rzeczą, o której należy wspomnieć, będzie to, że mamy event. Event w ogóle, który będzie trwał przez określony czas, który będzie związany z Prison Island, czyli tą strefą ekstrakcyjną, która jest związana z PvP oraz PvE, tylko ekstrakcyjnym, czyli możecie tam po prostu stracić ekwipunek, bądź też ekwipunek, który macie nawet wyposażony W wersji PvP, co jest wyjątkowo ciekawe i muszę przyznać, że te unikatowe skórki, które tylko i wyłącznie teraz będą dostępne, być może w przyszłości one powrócą, ale wątpię, ponieważ przyznam, że tak bardzo pracują nad tymi skórkami, że jest ich dosyć sporo i mamy też możliwość po zdobyciu wszystkich jak gdyby nagród związanych z tym eventem, zdobycia super unikatowego, jak widzicie, jakiegoś mecho pająka czy czegoś w tym stylu, który będzie no dosyć ciekawy na pewno. Oczywiście każdy jeden z questów, który można wykonać na tym Prison Island, jest unikatowy, opiera się o danego bossa i tak dalej, i tak dalej. Żeby mieć więcej informacji, musicie wskoczyć do newsa związanego z tym, bądź też przeczytać w patch notach, tam jest mniej więcej wszystko opisane, od kiedy do kiedy, jakie są założenia, w co celujemy i tak dalej, i tak dalej. Tak dużo osób chce zdobyć te rzeczy, ponieważ będą one, jak to stwierdzili twórcy, związane z no, totalnym, totalnym niedostępnością, jeżeli chodzi o przyszłą rozgrywkę, tak? Następną rzeczą, o której należy wspomnieć, jest właśnie to, co teraz możecie zobaczyć, czyli oczywiście możemy mieć switch do wyświetlania questów. Mega game changer, jeżeli chodzi o graczy, którzy tak naprawdę często podążają. Mamy tutaj typowy quest tracker. Jest on w miarę fajnie zrobiony, prosty, sympatyczny, nie ma żadnego przekombinowania, nie trzeba klikać, nie ma żadnego podświetlania danych przedmiotów, to nie jest autoclicker, dalej trzeba eksplorować, dalej trzeba szukać w świecie. Moim zdaniem, jeżeli popchną to jeszcze dalej, to będzie to błąd, ponieważ na chwilę obecną wygląda to bardzo dobrze oraz bardzo przyjemnie, a nie jest takie męczące, jak było wcześniej. Przy czym osobiście jestem fanem takiego rozwiązania, gdzie nie było w ogóle quest trackera i wcale nie trzeba tego włączać, żeby doskonale się bawić w Corepunku. Moim zdaniem można sobie samemu eksplorować, ale przyznam, że no faktycznie na początku było wyjątkowo trudno, kiedy my jako gracze, którzy byli często pionierami kilka miesięcy temu, zaczynaliśmy i dopiero eksplorowaliśmy to w czasie bety 1, alfy i tak dalej, i tak dalej, więc była masa, masa ciekawych informacji, które mieliśmy, zdobywaliśmy pomiędzy sobą, wymienialiśmy i tak naprawdę wiedza na temat questów, gdzie je uruchomić, jak je zrobić następne, jak popchnąć chain questa i tak dalej, i tak dalej, było wyjątkowo, wyjątkowo trudne, więc no ja życzę osobiście wszystkim dobrej zabawy, którzy będą jak gdyby próbować wejść do tego świata, ponieważ to naprawdę fajna zabawa. W nadchodzących weekendach czy tam w tygodniach zapowiadają to, że będą pracować nad nowymi talentami broni oraz nowymi runami, czyli runy aktywne, coś, o czym wspominali wcześniej. Jeżeli faktycznie im się to uda, to byłoby to super. No i tak naprawdę, jeżeli faktycznie się to zmieni, to będziemy mieli kolejny power spike, jeżeli chodzi o nasze postacie, czyli no nie wiem, znowu będziemy po prostu grali OP postaciami. No i teraz przechodzimy sobie do systemów, które dopiero zapowiadają Czyli nie tego, co jest w planie, a tego, nad czym dopiero pracują. Pierwszą rzeczą, o którym należy wspomnieć, jest tutaj klasyczna arena PvP. Jak możecie zobaczyć, fajnie wyglądający koncepcyjny art. Dosyć proste ułożenie, mamy drużynę z jednej, drużynę z drugiej, bijemy się, wygrywa ten, kto zostaje ostatni, tak? Czyli mamy tutaj proste zasady. Moim zdaniem taki PvP environment, gdzie będziemy mieli team versus team, albo dwójka versus dwójka, albo trójka versus trójka. Zobaczymy, w jaki sposób będzie się to rozgrywać. To świetna zabawa, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, zwłaszcza jeżeli będzie z tego choćby nawet minimalna nagroda, ranking albo ranking na przykład miesięczny, czyli coś podobnego do systemu w Albionie, gdzie mamy na przykład walki w danej lidze, przechodząc walki w danej lidze zdobywacie jak gdyby elo, wchodzicie na wyższy poziom, no i tam bijecie się z kolejnymi ludźmi, by zdobyć jeszcze lepsze nagrody. Moim zdaniem nawet o same coiny, jeżeli będziemy się tutaj bili, będzie super. Arena PvE i to jest coś wyjątkowo ciekawego. Mamy bossa na środku, boss oczywiście jest niebezpieczny, mamy dwie drużyny i te dwie drużyny nie walczą ze sobą, uwaga, tylko próbują zabić bossa oraz mamy DPS meter, który jest pokazany u góry, czyli mamy drużynę pierwszą, która na przykład jest niebieska, oraz drużynę drugą, która jest czerwona. No i po prostu staramy się zabić danego bossa, tylko i wyłącznie po to, że ta drużyna, która wygra, ma szansę go oskurować oraz zebrać, a ta druga drużyna po prostu dostaje mniejsze nagrody albo w ogóle wcale. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. No świetny content po prostu, ponieważ będziemy robić DPS race, jeżeli chodzi o drużynę, kombinować, być może supporty tutaj wtedy będą wchodzić, będziemy mieli range DPS-ów, melee DPS-ów, być może tank też będzie odgrywał tutaj duże znaczenie, bo być może przelicznik damage'a będzie też związany z tym, jak mocno możemy utrzymać. Być może będą jakieś dziwne buildy opierające się na tym, że będziemy mogli odpychać bossa albo agrować go w swoją stronę, co da nam lepszy, bardziej instantowy, monotonny DPS, który na nim wykładamy. No nie wiem, po prostu dla mnie to już jest wyjątkowo ciekawe. Zobaczymy mniej więcej, jak to będzie wyglądać. To są takie najbliższe plany, czyli te dwa tryby, tak? Na dodatkowo jeszcze mamy tutaj kolejne plany wychodzące w przyszłość, czyli mamy tutaj klasyczne dungeony związane z takim no, typowym przejściem czasowym, co jest dosyć ciekawe, albo przejściem związanym z jakiegoś rodzaju kluczami, dostępnością i tak dalej, i tak dalej. Także ciekawie, więc no, ja jestem wyjątkowo, wyjątkowo ciekaw, po prostu chciałbym w końcu zrobić taki dungeon, choćby nawet na 4 osoby, typowo żeby go przechodzić, żeby był trudny, kompetytywny, żeby można było się w nim pobawić. Strasznie lubię taki system rajdowy, tak? I tutaj też dochodzi właśnie to, że będą pracować nad kompetytywnym trybem dla dwóch party, czyli mamy tutaj raid 8-osobowy, gdzie będziemy się zgrywać w 8 osób. Matko, już sobie wyobrażam po prostu, jakie będą dramaty, jak ktoś znowu nie przyjdzie, ktoś będzie musiał iść i tak dalej, i tak dalej, także no, będzie ciekawie, tak? Mamy nowe postacie mobków już w planach, mamy Pokazane też no jak gdyby nowe consumable, które są w użyciu, także jestem ciekaw, bo te jak gdyby screeny pokazują dosyć ciekawe rzeczy i szczerze powiedziawszy możecie też zobaczyć, tak jak tutaj można spojrzeć na minimapce, to jest strefa znajdująca się na chwilę obecną na strefie PvP, więc została ona przemodelowana i tutaj będzie nowy dungeon, który prawdopodobnie będziemy mogli sobie zwiedzić, czyli te wszystkie Dendroid Gunnery będą tutaj czymś zupełnie, zupełnie nowym. Zobaczymy, jak to będzie się ogrywać, w jaki sposób będzie można ich pokonać i tak dalej, i tak dalej. No, ogólnie rzecz biorąc wygląda to dosyć ciekawie. Być może będzie to jakaś zupełnie nowa strefa, ale tak jak możecie zobaczyć, na chwilę obecną jest tutaj normalnie screen zrobiony z mapy, która znajduje się właśnie na strefie PvP, czyli tej pod miastem, pod Riverise. No i tutaj jest po prostu narzucone to od góry, więc no wygląda to wyjątkowo ciekawie, tak? Mamy nowe moby, nowe postacie. Być może też, ja w ogóle zakładałem, że jedna z tych postaci, czyli tymi robotami w ogóle będzie możliwość grania, czyli mamy kolejną rasę wprowadzoną do tego świata, co jest dla mnie wyjątkowo ciekawe i tymi robotami być może będziemy w przyszłości mogli sobie pograć, tak? Co byłoby bardzo ciekawe, bo te humanoidalne potwory, one były faktycznie, wydaje mi się, jako concept art kiedyś przedstawiane i nie jestem pewien, czy jako moby, czy jako właśnie postacie, które też będą grywalne, bo jeżeli to jest kolejna rasa humanoidalnych, tylko że cybernetycznych robotów, no to wtedy mamy po prostu nową postać, nowe klasy i tak dalej, i tak dalej. Być może za kilka update'ów albo patchy, bądź też z jakimś dodatkiem dostaniemy właśnie coś takiego. Tak? O czym należy jeszcze wspomnieć? No nowe mobki oczywiście. No i teraz dochodzimy do czegoś takiego. O co tutaj chodziło? Aha, kompetytywna arena PvP z jakimiś punktami do przejmowania, czyli mamy na przykład jeden, drugi, trzeci punkt. Nie wiem, w jaki sposób to będzie się rozgrywać, no ale będziemy tutaj konkurować o te punkty, przejmować je i tak dalej, i tak dalej, czyli pewnie akcje w stylu, dobra, idziemy na przykład we dwóch na każdy punkt, mamy dwie ekipy, więc na jedną stronę idzie jeden, albo w ogóle walczymy tylko i wyłącznie w cztery osoby, więc będziemy się skupiać na utrzymaniu dwóch punktów, a trzecia ekipa będzie ciągle atakować ten, ci będą wspierać. Zobaczymy, w jaki sposób to będzie mniej więcej wyglądać, ale mniej więcej no, wyjątkowo, wyjątkowo ciekawie. I teraz tak o, te wszystkie rzeczy, które tutaj teraz omawiam oraz pokazałem, czyli mamy tutaj właśnie shift, jeżeli chodzi o fokus, związany z gameplayem i tak dalej, i tak dalej. I tutaj też są ważne informacje związane z informacjami dotyczącymi samej gry. Po pierwsze, pojawiło się bardzo dużo pytań, nawet jeżeli chodzi o te dalsze rzeczy związane z premierą, ponieważ była ona mniej więcej zapowiadana na koniec tego roku, oraz po drugie związanych z wipe'em, kasowaniem różnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Więc po pierwsze ważna informacją jest to, że faktycznie będzie wipe, czyli to wszystko, co my teraz ogrywamy, będzie skasowane do zera i tak dalej, i tak dalej, kiedy gra wyjdzie w poza fazę wczesnego dostępu, będziemy już mieli oficjalny start, wtedy wszystko już zostanie, nie będziecie mieli żadnych zmian i tak dalej, i tak dalej, ale start, i tutaj uwaga, właśnie ta druga rzecz, będzie dopiero w tym momencie, w którym uznają, że mają dostatecznie dużo kontentu różnorakiego, by zainteresować graczy, tak? Czyli właśnie prawdopodobnie będą dopiero celować w koniec wczesnego dostępu, w momencie, w którym będziemy mieli działające dungi, dungi instancjowane takie właśnie jak Prison Island, dungi miejscowe, areny, areny PvP, areny PvE, walki z bossami dopracowane i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest cała lista jeszcze rzeczy, które mają zostać zrobione. Na dodatek należy też wspomnieć o tym, że będziemy mieli tutaj dodatkowe talenty, runy aktywne i tak dalej. Więc jest dosyć dużo rzeczy, o których należałoby tutaj wspomnieć. No i mamy też oczywiście podsumowanie wczesnego dostępu, jeżeli chodzi o chwilę obecną. Czyli mamy coś w stylu 70 patchy zostało dowiezionych i szczerze powiedziawszy to jest dosyć niesamowite, ponieważ średnio patch, choćby nawet najmniejszy, związany z bugfixem i tak dalej, i tak dalej, był co chyba 3,5 dnia albo 4,5 dnia, czy coś w tym stylu. Gdzieś tutaj to było napisane. Ja w ogóle aż się zdziwiłem. Aha, właśnie, 3,8 dnia, tak? Czyli mamy 76 patchy. W ile? W 7 miesięcy, tak? Ja już nawet nie wspomnę o tym, co było jeszcze przed wypuszczeniem w ogóle wczesnego dostępu, tak? Co było, <laughs> tam też było mnóstwo patchów, tak? Mamy 200 update'ów oraz feature'ów, mamy 300 bugfixów, 2000 totalnych zmian, jeżeli chodzi o punkt po punkcie, no i mamy 101 świetnych zmian, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Ja sobie to przeglądałem i faktycznie muszę przyznać, że większość z tych rzeczy faktycznie wpłynęła na rozgrywkę. Dosłownie. Więc nawet jeżeli weźmiemy sobie losowo, nie wiem, numer 76. 76. To była świetna zmiana pod względem tego, że faktycznie mieliśmy ilość statów zależną od tego, jak dużo dorzucimy do receptury, którą kraftujemy w syntezie. Jak gdyby po pierwsze jakość itemów, a po drugie tutaj dokładaliśmy jeszcze dodatkowe receptury. A zobaczcie, to jest tylko i wyłącznie jedna rzecz, tak? Także każda jedna z tych 101 zmian faktycznie miała wpływ na realną rozgrywkę, tak? Ja prawdopodobnie mogę omówić każdą. Więc no mówię, 101 fajnych zmian, gra się rozwija, w bardzo dobrym kierunku to idzie. Zobaczymy, na czym to się <laughs> zakończy, a raczej może od czego to się zacznie, ponieważ myślę, że koniec wczesnego dostępu, a początek już gry samej w sobie będzie tutaj świetny. Co do fabuły należy wspomnieć, że prawdopodobnie trzeci akt, który teraz dostajemy, jest ostatnim aktem fabuły, który dostaniemy przed wypuszczeniem, czyli dopiero trzy kolejne akty, które mają, ponieważ opowieść miała być zapowiedziana na 6 aktów, będą dostępne dopiero po zakończeniu wczesnego dostępu, tak? Czyli na premierę 1.0 dostaniemy 3 dodatkowe akty, więc zobaczymy, jak długo to będzie jeszcze trwało. Ostatnie 7 miesięcy było dla mnie naprawdę bardzo, bardzo fajne. Należy też wspomnieć o tym, że tutaj została jedna bardzo miła rzecz zrobiona dla graczy, mianowicie ci gracze, którzy przez ostatnie 7 miesięcy, przez ostatnie 3 miesiące przynajmniej mieli choćby 100 godzin w Corepunku, dostali ekwiwalent mniej więcej 200 zł, jeżeli chodzi o coiny na kosmetykę w grze, czyli na skiny, unikatowe mounty, unikatowe motorki itd., itd. Natomiast ta ilość currency zostaje już z nami, nieważne czy to będzie wipe, czy to będzie początek, czy to będzie koniec, więc mamy mniej więcej 200 zeta do wydania, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Także ja jestem mega, mega szczęśliwy, jak tylko i wyłącznie pojawi się coś fajnego, a mają się pojawić, uwaga, traktorki, hieny, krowy, dziki czy coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o mounty, to na pewno sobie coś zakupię. Przy czym myślę też, że kilka skinów by mi się przydało, jakichś dosyć ciekawych, ale nie wiem, zobaczymy. Na chwilę obecną mounty są głównym elementem sprzedażowym w sklepie. Więc to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał Wam się podoba. Mam nadzieję, że zainteresujecie się w ogóle Corepunkiem. Jeżeli chcecie zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda, zaglądnijcie na mój kanał. No i oczywiście, cóż, no, jeżeli chcecie wesprzeć mnie w jakikolwiek sposób, to polecam zakupić sobie gierkę z linku, który znajduje się pod spodem. W ten sposób ja dostaję ponoć jakiś udział albo jakieś będę bonusy z tego dostawał, więc bardzo mi miło. No i cóż, tak naprawdę widzimy się na szlaku. No i zamierzam też oczywiście, jeżeli już będzie trochę bliżej premiery, wprowadzić serię w stylu spacerem po Qualat, czyli będzie to odnowienie mojej poprzedniej rozgrywki, gdzie tak naprawdę grałem postacią mniej więcej od samego początku, nie skupiając się na krafcie, nie skupiając się na jakichś pierdołach, bardziej było to skupione na rozgrywce oraz na wykonywaniu questów, przejściu całej fabuły. A teraz naprawdę byłoby dużo takich odcinków. Przy czym tak naprawdę chcę tego doznać jeszcze ze znajomymi, ponieważ potem będę to prawdopodobnie robił sam. No i tak naprawdę nie jestem pewien, czy na pewno chcę to robić na chwilę obecną na postaci, która już się będzie dla mnie powtarzać, ponieważ już będę grał teraz na przykład, nie wiem, enty raz po prostu szamanem od samego początku. Już mam około 10 poziom, wykonałem prawie wszystkie questy w Goldenfield, więc powoli wychodzimy w stronę połowy drugiego, znaczy połowy pierwszego aktu, potem pójdziemy drugi, potem będziemy robić ten trzeci, chcemy też zobaczyć, jak wygląda progres. Dzięki temu będę mógł się wypowiedzieć na temat samej rozgrywki oraz tego, jak wygląda na chwilę obecną ekspienie, questowanie, robienie sobie postaci nawet na goło, jeżeli nie wspomagacie się z banku oraz nie wyciągacie sobie różnych rzeczy, tak? Na chwilę obecną wygląda to bardzo przyjemnie, ale zobaczymy tak naprawdę, kiedy dojdziemy do endgame'u oraz jakie są tego możliwości. Jak wspominałem, to tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niedługo w kolejnym materiale. Hej!